Mhm.
Po dwóch tygodniach zaczął brykać, brykać, a teraz? Teraz to jest tak oswojony, że podchodzisz, pije wodę, jak widzieliście. Sam wyłazi, nie? Tak? No.
Nawet wczoraj w nocy y, on tu hałasował, biegał i ja z mamą myśleliśmy, że on wyszedł z klatki.
Aha, no, bo klatkę ma cały czas otwartą.
<laughs> Bo ja mu nie zamykam nawet jak jestem w szkole.
Tak. No, wyciągaj sianko. O. Tutaj, tu będzie poidełko. No dobra.
I do domu.
I w dodomku będzie miał siano. On będzie po prostu spał na swoim jedzeniu. <laughs> No a wiecie co, ciężko, nie wiem, jak macie pomysły, jak nauczyć świnkę, żeby naprawdę sikała w jedno miejsce, oduczyć ją, żeby nie sikała wszędzie i załatwiała się tylko w jedno miejsce, to dajcie coś tam w komentarzach. A, zasubskrybujcie kanał, jak będziemy widzieli, że subskrybujecie i dajecie łapki w górę, to wtedy będziemy wiedzieli, dla kogo to robić, bo tak to my na razie...
Niedługo nowa paczka siana.
Tak. A tak na razie to my... To my mamy jedenaście subskrypcji, nie wiem, od chyba trzech, czterech miesięcy, od czterech, pięciu miesięcy. Może kiepskie filmiki nagrywamy.
Dlatego
<laughs> Ale w playliście... W playliście jest y, fajny w Gdańsku też. Y,
takie y, ludzie y, są w takich butach, które wodą.
wyrzucają strumień wody i się unoszą w górę.
Mhm.
Sobie zobaczcie, i latają w górze. I strumień salta robią, fikołki, nurkują do wody. Zawody były takie. Zobaczcie sobie, tam będziecie widzieli, od razu wam się rzuci na, na pierwszym zdjęciu takie właśnie strumienie wody. To to jest tam trzy odcinki są tego.
Trzy?
Trzy zrobiłem, no.
A gdzie są gryzaki?
No i tak tu osianko, tu to, tu to. No. Gryzaczki on i tak wyjmie. Miski dajemy, włóż tą.
Nie, bo y, tu będzie babka to tu wata, a tam będzie karma.
Mhm.
Więc wyjmie tą wodę.
No dobra.
A ja mu teraz dam jedzonko. Mhm.
No to przynieś tu może, bo tu wióry są. O, no dobra.
Okej.
O, Tofik. Tofik, on już się już normalnie cieszy. On już czuje siano gdzieś. Tylko jeszcze nie wie gdzie.
Okay. Jak wejdzie, to ma... Aha, okej. Siano mu utknęło gdzieś, chcecie wiedzieć.
No dobra, dobra.
Czemu to jest zamknięte? A, bo zamknięte. Okej. Ja mu daję z ręki. Zaraz lekarstwo mu dam.
Na razie weź go tam w klatkę włóż, bo on tu zaraz nam będzie wszystko wyżerał.
Bo on nam przeszkadza.
O, on tam sobie niech pochodzi na chwilę. Dobra.
Bo on lubi, on po prostu kocha tą babkę.
No.
Wzięła, on po prostu kocha.
Troszeczkę. Starczy. I tyle mu dajemy raz na trzy cztery dni.
Bo to jest do oczyszczania żołądka.
Tak, to przy, oczyszcza go. Ja zawsze przy zmianie klatki mu dajemy na świeżo, tak?
Mhm.
Dobrze, to mamy, to mamy. Teraz jeszcze wodę nalać.
Woda. Tata, włożysz kołowrotek?
Włożymy kołowrotek. O. Coś mi tu ociera. Muszę go... Czekajcie, muszę go tu... Coś tu... Nie tak. Hmm. Trochę kiepsko, że on ociera. On nie powinien.
Co ty robisz?
Wiesz co, kołowrotek ocierał. Dobra. Czekaj.
A, mokro. Będę musiała przebrać skarpetki.
Dobra, mamy kołowrotek stawiony.
On w ogóle...
Dobrze, daj to. Daj, Madzia.
Tylko kołowrotka tego, z tego przecieka.
Nie, pokaż, bo żeby nie ułamać. Dobrze jest. Dobra. Teraz y, dajemy klatkę.
Z wafikiem. Tata, założysz ją.
Już.
A ja ją zamknę. Dobra, ja ją teraz ułożę.
Czekaj, tam z tyłu, tam z tyłu jeszcze macie. Tam. Tam powinno wskoczyć z tyłu.
Skoczy tam. Tylko to trzeba... Ała!
Co? Co się stało?
Nie wskoczyło. Czekaj. O! Jest.
Problemy techniczne.
Problemy techniczne. No właśnie. Dobra, siedzi wszędzie. O, teraz jest. Tu trzeba. A, bo tu nie wskoczyło.
Co?
Tofik, powiedz coś. Nie, tu nie wskoczyło, tu zapiąłem. Już dobra, tam weź zapięte jest. Tylko tego Madzia troszeczkę, daj. Tro, ciutek, normalnie jedną kropelkę.
Nie wiem, wczoraj mu dawałam.
Tak? Tam coś w ogóle jest?
Chyba.
Trzeba kupić tamten. Ty, tam nic nie ma.
O, by wleciało.
Tak?
Już nie ma.
A wleciało?
Jakby to wyrzucić.
Dobra, trzeba kupić tamtą, co mieliśmy wcześniej, nie? Tylko wtedy mu mniej dawać trochę, bo wtedy my przesadzaliśmy z tą witaminą C. On aż normalnie świecił. <laughs> Taki. Ale witaminy C ma mnóstwo. Codziennie dostaje pietruszkę, natki, natkę pietruszki. Codziennie. Także tą witaminę dostaje. Błyszczy, że hej. Mhm. Czekajcie. Czekaj, Madzia. Ja tu muszę wziąć i zaczepić
Ja to teraz tacy nie chcąc nie pomagam.
kołowrotek. O.
Ja się zajęłam wkładaniem.
Zaczepić kołowrotek muszę. Właśnie. Hmm.
Gdzie to chciał? Bardzo?
Czekaj. Co jest z tym kołowrotkiem?
Chodź do mnie, chodź. Nie, nie, nie.
Czekaj, coś z tą. Muszę wykombinować z tym kołowrotkiem trochę. O! Widzicie? Już jest zaczepiony. O. Dobra. Kołowrotek jest.
Bądzi, bądzi, bądzi.
Nie, źle jest coś ten kołowrotek.
Bądzi, bądzi, bądzi.
Weź trzymaj.
Bądzi, bądzi, bądzi.
Trzymaj.
Okej, chodź.
Tam go wypuść. Trzymaj aparat.
Bye, bye.
Trzymaj. O, teraz jest dobrze. Dobra. Teraz jest dobrze, widzicie? Tak się go zaczepia tu.
Dobrze.
I wtedy kołowrotek nie poleci, o. On nie poleci tam. O, i się kręci. Dobra. Czekaj, poidło.
<laughs> Tata.
No. Dobra, i teraz tu odsuń się.
Do tyłu. Otwieramy Tofikowi klatkę i zobaczcie, tu go połóż. I zobaczcie.
Bye, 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 bye.
Hop! I wskoczył. Już on się cieszy. Ojej, jak on się cieszy. Zobaczcie, no i tak wygląda sprzątanie klatki Tofika. I tu ma świeże jedzonko. I tam ma co? Babkę.
Ke.
Lancet.
Czy tato.
Lancetato, lancetowatą.
Nie, ja tego nie umiem mówić.
Lancetowatą. Zobaczcie, i tu ma kołowrotek, który wcześniej był napędzany wodą, jak widzieliście, pod prysznicem.
Kolbę. Kolbę. Kolbę ogórkową.
Kolbę. Ogórkowa kolba, tak.
Jeszcze mamy tam taką zieloną.
Tak, tam ma kołek ziołowy.
Dobra, ja idę przebrać skarpety, bo mam całe mokre.
Ten zielony tam. Dobra. I tak on teraz pije jeszcze. O, jak mu się chce pić. Tofik, no masz tu czystą wodę. A ta woda skąd była nabrana? Skąd ta woda była wzięta?
W kuchni?
Ale z tego oczyszczonego?
Nie.
Bo on chyba wyczuwa, że to jest inna woda.
A czemu?
No bo wziął liza i łyka i coś mu nie zapasowało. No ale dobra, zobaczymy. O, i je babkę lancetowatą. Widzicie? Też on to uwielbia, uwielbia taką, taką postać jedzenia trawy, yy, znaczy siano. O. No, także tak to wygląda. Sprzątanie klatki Tofika. To mamy na odwrót, żeby mu urozmaicić klatkę. O, widzicie? Tak mamy schodkami w tamtą stronę. No i dobrze.
Ja tu sobie nakładam obiad.
No Madzia, chodź.
Dobra. Co?
No co, będziemy się żegnać z widzami.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Mhm, czy tak?
Tak.
Tak, pamiętajcie o czystych dłoniach.
Dobra, ja idę umyć.
No ale to nie, no poczekaj jeszcze tu. Chodź, chodź.
Ja tu jestem.
No ale to... Chodź, tu pożegnamy się, Madzia. Ten... Yy, pamiętajcie o czystych dłoniach, o tym, żeby myć to yy, z rodzicami, jak chcecie, tam wrzątkiem, takim gorącym, żeby się nie poparzyć. Ogólnie niech wam rodzice trochę też tam pomogą, nie? Żebyście sami tam z, trochę z rodzicami porobili, a nie sami jakieś tam niebezpieczne czynności robili. Typu gorąca woda, tak? Dobrze, to wtedy pa. No to pa.
Eko.